Na giełdzie też są nieprzewidywalne. Znaczy jeszcze bardziej nieprzewidywalne niż normalnie.
Znaczy no niewątpliwie no, okres jest no, ciekawy, no i no, nie mieliśmy jakoś w najbliższej historii takich.
Ale rozumienie, to znaczy ostatnie miesiące pokazały, że najlepsze jest rozumienie. Verstehen. Tak się określało, tak się określa przedsiębiorca, że robi verstehen, patrzy na historię, patrzy, co się dzieje, patrzy na dane, zastanawia się, czyli taka fundamentalna raczej analiza. I co może się stać? Na przykład można było to, co rozmawialiśmy przed spotkaniem, można było świetnie zarobić na jenie. Jeśli ktoś rozumie, że nadchodzi taki kryzys i przewiduje, albo nawet już się zaczął taki kryzys i rozumie jego naturę, że będzie ssanie w całym systemie, że będzie delewarowanie, czyli zmniejszanie tych pozycji lewarowanych przez wszystkie instytucje na świecie. Jeśli będzie konieczność zamknięcia tego carry trade, czyli tego zadłużania się, które następowało w jenie, czyli trzeba będzie spłacać jena, czyli trzeba będzie kupować jena i będzie gwałtowny wzrost kursu, to można było to przewidzieć. Znaczy nie było to coś, nie był to czarny łabędź, to nie było coś zupełnie nieprzewidywalnego, coś, co nagle się pojawiło, co było zaskoczeniem, bo można było to wyantycypować i zrozumieć, że coś takiego może nastąpić i obstawić na to.
Czyli to jest skierowanie się ku analizie fundamentalnej bardziej, która jest bardziej czasochłonna, pracochłonna, której trzeba więcej czasu poświęcić niż po prostu zwykłej analizie technicznej, której praktycznie jakiś program, kilka wskaźników pokaże nam. O, cena, nie wiem, tydzień temu była 2 zł niższa, dzisiaj jest 2 zł wyższa, o to za rok będzie, nie wiem, 100% wyższa, tak?
Tak.
Czyli tak, to jest tylko program, który się może pomylić, może coś policzyć, a analiza techniczna tak naprawdę jest oparta tylko na głupich wskaźnikach. Przepraszam, że tak ujmę to, może ktoś to po prostu w to wierzy i opiera w to swoje inwestycje. Nie twierdzę, że ona nie jest skuteczna, może być skuteczna, ale to jest też moim zdaniem wiele związanych, tym bardziej, że jak mamy teraz takie zachwiania gospodarcze, musimy więcej czasu według mnie poświęcić analizie fundamentalnej, która tutaj na pewno odgrywa dużo większą rolę i która jest bardziej zrozumiana przez większość inwestorów niż analiza techniczna.
Sól i zapałki, na to jest stały popyt w miarę. Z zapałkami gorzej, bo są już automatyczne kuchenki. Ale te spółki są nienotowane. Nie, ja myślę w ogóle, że
Ale mogą mieć kryzys w jenie.
no mogą.
No tak.
To jest w sumie w ogóle ciekawe, bo myślę, że wiele osób się może właśnie teraz w takiej sytuacji tego going down się może właśnie zainteresować, że możemy zarobić, prawda?
Zapałki Monopol jest w Polsce. Monopol jest w Polsce na zapałki. Czyli
Coś przewidzieć. No ale tych graczy jest dużo. Ja myślę, że tutaj już jest taka masa graczy drobnych, a do tego dochodzi tych kilkuset światowych graczy dużych, powiązanych między sobą.
Dlaczego słowa?
No, oni zarobią, a my musimy mieć szczęście. Ja patrzę tak z punktu widzenia inwestora indywidualnego, zresztą, który już od lat nie inwestuje. Bo...
Albo tak samo, no nawet czasem może się trafić analiza fundamentalna, która nawet nie jest aż tak bardzo zadowalająca. To zrozumienie z jenem to jest...
To jest...
Można było to załapać. Albo na przykład 2007 rok, sierpień.
A nawet nie, nawet 2006 rok. 2006 rok. Były ewidentne objawy tego, że kończy się bańka nieruchomości w Stanach, to znaczy było wyhamowanie cen. Więc patrzymy sobie na trend, o, analiza techniczna. Patrzymy sobie, jak te ceny rosły i obstawiamy, że na 2007-2008 rok będzie kryzys na rynku nieruchomości w Stanach, że to musi się skończyć. I obstawiamy na spadki. I tak jak Lagde Capital przynosimy w skali roku 1000% zwrotu. Nie? Taki kapitał, który obstawił na kryzys na rynku nieruchomości. Jak się u niego zainwestowało 100 zł, to po roku się miało 1000. Niezły zarobek, nie? Albo nawet już po wystąpieniu, na przykład pojawia się już kryzys po sierpniu 2007 roku. Widzimy, że są interwencje, ale stwierdzamy, że to nic nie pomoże.
Na ślinę.
Patrzymy, które banki udzieliły najwięcej kredytów subprime'owych, czy instrumentów z nimi związanych, które są w ich księgach.
Gramy krótko.
I shortujemy je. Gramy na krótką sprzedaż, nie? Więc
Patrzymy po historii też po nazwiskach, czy na JP Morgan nie gramy, oni się utrzymają, prawda? I zakładamy, że na nich nie gramy.
tak, na nich nie. Jak ktoś gra na JP Morgan przeciwko JP Morgan, to gra, twierdzi, że zbankrutuje rząd amerykański, tak.
No to dokładnie. Nie to ważne.
Goldman, jeszcze Goldmana mogliby odpuścić, ale JP Morgan, który zakładał Bank Centralny Amerykański, tak, to jest najgłębiej siedzący bakteria w systemie.
Historyczne wpływy, tak. Ja mam pytanie, bo takie może już bardziej właśnie z austriackiej szkoły ekonomii, chociaż historii naukowej się pewnie nie zajmuję. Czy my w ogóle w tej naszej historii, w historii ludzkości, ale mówię tej bardziej już nowoczesnej, prawda, czyli tej powiedzmy od rewolucji przemysłowej pierwszej, mieliśmy taki naprawdę system wolnościowy, kapitalistyczny?
Tak, w Somalii teraz jest.
Podobny w Liberii.
Znam te opowieści, znam. Nie wiem, dlaczego system, w którym nie funkcjonuje własność prywatna, miałby być systemem wolnościowym, ale
W Somalii nie istnieje własność prywatna?
jakaś tam istnieje, ale to jest taka własność, że tak powiem, nierozpoznawana za pomocą rozumu i systemu prawnego, tylko rozpoznawana za pomocą karabinów i strażników.
No to też jest swego rodzaju system prawny.
Tak, ale ma krótką strukturę kapitałową.
Polityczny Ale co
Krótką strukturę kapitałową ma taką. U nas system jest taki, że też jest gdzieś karabin w pewnym momencie, ale to jest gdzieś tam na końcu, prawda? Jest cała struktura po drodze. Natomiast tam jest bardzo krótka struktura kapitałowa. Mało prężny proces produkcji prawa. Prawo jest produkowane bardzo szybko i w dużym stopniu w nieprzewidywalny, stochastyczny sposób.
No ale w porównaniu do tego, co było wcześniej, wydaje mi się, że to lepszy system niż socjalizm za poprzedniego dyktatora.
No lepiej niż u nas, no.
A nie, to pewnie tak.
Nie no, w Somalii jest teraz największy wskaźnik telefonizacji w całej Afryce. Poza tym w ostatnich latach też jest największy spadek
Internet,
Śmiertelności niemowląt.
śmiertelności niemowląt, więc jest całkiem chyba nieźle. No.
Nie no, trzeba podejść do sprawy komparatywnie. No, czy wprowadzenie jednej centralnej władzy by coś zmieniło w tym kraju na lepsze? Raczej nie.
No chyba by nie zmieniło według mnie.
Zresztą, czy by się dało to wprowadzić? To swoją drogą, prawda?
No,
Bo Amerykanie próbowali.
zawsze można wprowadzić jakiś rząd, ustanowić. Siłą najczęściej, no bo tylko w taki sposób można ustanowić rząd.
Ale wróćmy do pytania podstawowego.
Właśnie.
Czy było kiedyś tak dobrze, nie? Znaczy, na przykład Mises stawia za przykład chyba przede wszystkim tu XIX wiek i mówi o tym, że to dlatego tak się no, w ogóle taki gwałtowny rozwój nastąpił dzięki ekonomii, dzięki ekonomistom, dzięki odkryciu
Najbliższy, tak.
No,
wolności gospodarczej jako metody po prostu poprawy, zwiększenia dobrobytu. Co nie znaczy, że został osiągnięty jakiś ideał.
Nie no, bo tak mi się właśnie wydaje, że tak, bo to był taki czas po prostu, że zamiast no pójść, no bo to też nie jest tego, to nie chodzi o regulację, prawda, ale zamiast pójść w dobrym kierunku, to zaczęto iść w tym kierunku po prostu uregulować. Trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej, trochę więcej.
no taki sposób to jest sposób działania biurokracji, tak, rządowej.
No tak.
No, tak ewoluuje system państwowy. No, musi tak być. Ludzie, którzy są w rządzie, są ludźmi, mają jakieś interesy i widzą, że jeżeli wprowadzą dodatkowe regulacje, to będą mieli pracę, z której będą mogli czerpać zyski. Więc no, trudno jest dziwić się, że tak było. A czy był taki system? Oczywiście, że był na Dzikim Zachodzie, tak? Który nie był tak dziki, jak się wydaje. No.
No, na pewno można jakieś różne przykłady takie z niewielkich obszarów dawać i z bardzo różnych epok. Ale to jakby może to nie jest najważniejsze. Ważniejsze jest, żeby rozumieć, na czym to polega i żeby próbować.
Chociaż egzemplifikacje robią swoje, nie? To
Tak, robią swoje, tylko takie bardzo kompulsywne trzymanie się takiej idei, że to trzeba znaleźć, gdzie kiedyś tak było, bo są ludzie, którzy mówią, nie, to nigdy nie było.
pełne są klucze.
Tylko no nawet jeśli uznać, że nigdy nie było, to co z tego?
No to jest częsty argument.
To znaczy, to wcale nie dowodzi tego, że to się, że nie warto do tego dążyć, czy że to nie może się udać i tak dalej.
No to prawda.
To jest tak jak, no nie wiem, ze świętością.
Z niewolnictwem na przykład, prawda, że...
To, że tak rzadko się święci trafiają, albo być może, nie wiem, nigdy prawie, to nie znaczy, że do świętości nie należy dążyć.
<laughs> To właśnie podobny argument kiedyś mówiono o niewolnictwie, tak? Oczywiście.